Równowaga została zaburzona. Słowa kieruję do mieszkańców Los Santos, szczególnie do organizacji przestępczych, gangów motocyklowych, gangów ulicznych, baronów narkotykowych i innych dziwnych nazewnictw, jakimi nazywacie swoje śmieszne zbiorowiska. Z dnia na dzień obserwuję wasze działania w tym mieście i jestem zawiedziony postawą każdego, kto stąpa po ulicach tego miasta. Każdy z was całuje drugich w buty, aby tylko nie doprowadzić do wojny między sobą. Niestety to tak nie działa. Każdy w życiu ma wroga i przyjaciela. Jest to naturalny balans ludzki. Liczycie, że będziecie żyć w pokoju przez całe życie. Nikt nie stara się tego zmienić, więc daję wam ostatnią szansę. Pokażcie mi, że jesteście w ogóle godni nazywać się, jakkolwiek się nazywacie. Zamieszki, napady, rozboje, zabójstwa. Nie ma tego. Zaburza to całą równowagę, którą od zarania dziejów staram się naprawić. Przestańcie lizać się po dupach i pokażcie swoją potęgę. Do osób, które w ostatnich dniach dokonały zamachu na elektrownię w Los Santos. Zaimponowaliście mi. Brawo. Oby tak dalej. Lecz jeżeli się to nie zmieni u reszty, jeżeli nie przestaną bać się konsekwencji, będę zmuszony do użycia środków, których wolałbym nie ruszać. Do środków, które poczuje cały stan San Andreas. Los wszystkich leży w waszych rękach. Myślicie sobie, jakiś klaun nam grozi. Bejrut tak samo myślał. Byli w takiej samej sytuacji co wy, ale nie posłuchali, więc zapłacili za to. Pokażcie swoją potęgę. Zadrżyjcie tym miastem. Pokażcie, że to wy jesteście godni szacunku od mieszkańców miasta. Ten świat potrzebuje równowagi, którą tylko ja mogę zapewnić. Memento mori.